Umieszczone w Gazecie Współczesnej artykuły dotyczące działalności posła Jana Kamińskiego na rzecz budowy obwodnicy Suwałk są nierzetelne i nie przedstawiają stanu faktycznego. Działania posła Jana Kamińskiego były ściśle związane z realizacją ustawy o wykonaniu mandatu posła i senatora, która mówi, iż poseł ma prawo podjąć interwencję w imieniu wyborców, jak również zaznajomić się z tokiem rozpatrywania danej sprawy. Według oświadczenia posła Jana Kamińskiego popieranie przez niego przebiegu obwodnicy suwalskiej w wariancie drugim jest tańsze od wariantu pierwszego. Daje szansę na szybkie wybudowanie obwodnicy zgodnie z oczekiwaniami mieszkańców Suwałk. Nie wywoła również konfliktu społecznego spowodowanego podziałem około 70 gospodarstw w przypadku realizacji wariantu numer 1. Żaden z wariantów budowy obwodnicy suwalskiej nie zakłada jej przebiegu przez grunty stanowiące własność rodziny posła Jana Kamińskiego. W wariancie drugim grunty są wykupione i należą do Skarbu Państwa. W każdej chwili mogą być tam prowadzone prace dotyczące budowy obwodnicy. Polskie Stronnictwo Ludowe opowiada się za wariantem racjonalnym i dającym szansę na bardzo szybkie wybudowanie obwodnicy suwalskiej, nie kolidującym z planowaną budową lotniska w Suwałkach.